Witajcie w kolejnym odcinku serii Back to School na moim kanale. Ja dzisiaj przychodzę do Was z dość długo wyczekiwanym odcinkiem i jest to haul z przyborami szkolnymi. Trochę odwlekałam z nagrywaniem tego odcinka, ponieważ nie mam jeszcze wszystkiego i tutaj bardziej chodzi mi o zeszyty. Nie zdążyły mi przyjść i w sumie jeszcze nie wiem, kiedy one przyjdą, ale prosiliście, żebym nagrała ten odcinek, no to nagrywam. Najwyżej te zeszyty pokażę Wam w jakimś innym odcinku. I jeszcze tak dodam, że ja teraz idę do drugiej klasy liceum, rozszerzenie Biolchem Ang i to w sumie na tyle z takich ważniejszych informacji i może przejdziemy już do tych samych przyborów, które kupiłam. Zaczniemy sobie od samych zeszytów i pierwsze dwa zeszyty są z Empika i one są z takim wzorem bardziej w anime i w sumie to może się wydawać takie śmieszne, no bo jednak takie zeszyty, ale sami zobaczcie, są mega ładne i stwierdziłam, że dobra, wezmę takie dwa. Jeszcze nie wiem, do jakich przedmiotów będę je miała, ale to dopiero później się wymyśli. Kolejny zeszyt z mojego ukochanego Coverlover, tak się on prezentuje i właśnie tych zeszytów będę miała więcej, czekam na paczkę. W pierwszej klasie liceum, nawet w ósmej klasie podstawówki miałam te zeszyty i są one prześwietne, no uwielbiam je, nie zastąpię ich chyba nigdy. Ale tak on się właśnie prezentuje, są jeszcze inne formaty, inne okładki, wszystko można sobie spersonalizować, a zeszyty są po prostu prześwietne i mega Wam je polecam. Dalej mam takie zeszyty do przedmiotów, z których mniej piszemy i tutaj na przykład mam takie dwa, akurat one mi zostały z tamtego roku, kupowałam je chyba w Biedronce z tego co pamiętam, ale są bardzo ładne. Kolejne dwa zeszyty są z Oxforda. Pierwszy jest przepiękny, no sami zobaczcie na tą okładkę. Trochę żałuję, że nie kupiłam ich więcej, bo były jeszcze inne kolory i też były bardzo ładne, ale tak, on właśnie się różni od tego takiego klasycznego Oxforda, tutaj macie porównanie. No i oprócz tego mam jeszcze takie mini notesiki na zapisanie czegoś, nie wiem, że jest jakiś sprawdzian, że coś trzeba przynieść na jakiś dzień, nauczyć się. Tak się te notesiki prezentują w środku i kupowałam je w Auchan. Do tego wszystkiego dojdą jeszcze jakieś brudnopisy. Może jak niektórzy wiedzą, to ja notatki piszę właśnie w brudnopisie na lekcji. Staram się prowadzić te notatki tak kaligraficznie, ładniej w ogóle. I po prostu na lekcji nie jestem w stanie tego wszystkiego tak utrzymać, więc piszę w brudnopisie i dopiero potem przepisuję to do takiego oficjalnego zeszytu. Do samych zeszytów i książek mam takie oto okładki. Lubię, jak jednak te podręczniki i zeszyty są ładne i takie zadbane. Następnie kupiłam sobie taką oto teczkę na korepetycję z chemii, ponieważ pani często daje mi takie drukowane notatki i fajnie byłoby mieć taką teczkę podzieloną na na przykład jakieś różne rozdziały, żeby mi się te notatki nie mieszały i tak właśnie ta teczka się prezentuje i jest bardzo ładna, kupiłam ją w Carrefourze. No a w środku prezentuje się w ten sposób, będę sobie tak oddzielała te rozdziały przez te kieszonki.
No i jeszcze jedna teczka, taka już normalna, zwykła, tak się prezentująca. W sumie to nie pamiętam, gdzie ją kupiłam, ale wiem, że były w Carrefourze i w Auchan takie. Dalej mamy piórnik i powiem Wam, że obiecałam sobie, że nie będę kupowała żadnego piórnika i w sumie za dużo jakichś takich przyborów. Dużo mi zostało z poprzednich lat i stwierdziłam, dobra, w tym roku nic nie kupuję. Weszłam do Carrefoura i moje postanowienia poszły daleko. Te kolekcje były tam takie piękne, zresztą jeśli oglądaliście przegląd sklepów, to widzieliście, jak ja się tam zachwycałam. No i skusiłam się właśnie na taki oto piórnik, ale wydaje mi się, że on będzie spoko, jest bardzo pojemny. Tutaj ma pierwszą kieszonkę i jest no dużo miejsca. I jeszcze tutaj z tyłu kolejna kieszonka. Dalej już mamy takie rzeczy typowo do piórnika i zaczniemy sobie od takich cienkopisów z Faber-Castell. Kupiłam je w Empiku i były one mocno wykupione, więc domyślam się, że pewnie są dobre. Zobaczymy, wiadomo, wybrałam kolorki pastelowe, takie są najlepsze. Dalej mamy brush pen z Pentela i w tym roku w sumie nie zaszalałam, kupiłam tylko jeden brush pen, ale to z racji takiej, że mam sporą kolekcję w szufladzie i jak oglądaliście organizację biurka, to mogliście to właśnie <laughs> zauważyć. Te brush peny są w Biedronce, ale wiem, że są mocno tam wykupione, więc jak coś, to możecie szukać w Carrefourze. Kolejne zakreślacze i kupiłam je tylko i wyłącznie ze względu na to, że są ładne. Mam nadzieję, że takie też będą, jeśli chodzi o użytkowanie, że będą ładnie się prezentowały i zobaczymy, jak one właśnie będą się sprawdzać. Kolejne dwa cienkopisy je kupowałam na sztuki w Empiku. Stwierdziłam, że wezmę taki klasyczny różowy kolor oraz niebieski. W tych kolorach najczęściej prowadzę moje notatki. Kupiłam też zakreślacze ze Stabilo, również były one na sztuki w Empiku. Tam był taki osobny regał, taki wielki zakreślacz Stabilo i można było sobie wybrać różne kolorki. Ja już zakreślacze ze Stabilo mam i stwierdziłam, że wezmę coś takiego. Też bardzo kusił mnie kolor szary, aczkolwiek nie wiem, nie jestem jakoś tak przekonana do takich kolorów, więc jeśli ktoś ma Stabilo w kolorze szarym, to możecie napisać, czy jest spoko, czy nie. Dalej mamy temperówki i miałam w ogóle temperówek żadnych nie brać, to samo z gumkami do mazania, korektorami, długopisami, no ale Carrefour mnie pokonał i pierwsza temperówka to jest taki słodki misiu, ta kolekcja z misiem była przesłodka, tak mnie urzekła. A kolejna temperówka to taka oto panda, to akurat kupiłam w Auchan, ponieważ jeszcze nie wiedziałam, że w Carrefourze będzie taki odlot. Z gumkami do mazania na szczęście nie poszalałam, kupiłam tylko jedną z Interdruka i w ogóle zauważyłam, że w tym roku bardziej tak postawiłam na kolor taki beżowy, brązowy w tych wszystkich przyborach. I też jak patrzyłam na te zeszyty, które zamówiłam, no to w sumie zgadza się. Korektorów kupiłam aż 3 i obiecałam sobie, że nie będę ich kupować, jednak one są takie ładne, na przykład ten z Milana jest prześliczny, taki minimalistyczny, no ale jednak jest mega ładny. Tutaj taka łapka kota, ona jest akurat z Carrefoura. No i kolejny korektor, on akurat jest prześwietny, więc musiałam go wziąć.
I wiem, że mam zapas chyba na najbliższe parę lat w szufladzie tych korektorów, no ale musiałam je kupić. Dalej mamy długopisy i pierwszy długopis, taki oto z Carrefoura, zresztą drugi też jest z Carrefoura, Carrefour miał bardzo ładne długopisy. Prezentuje się w ten sposób, jest z takim kotkiem śmiesznym. A drugi długopis jest taki typowy, wiecie, że kilka kolorków i w ogóle tutaj są jakieś pastelowe, więc mam nadzieję, że one też będą takie bardziej pastelowe, a nie takie zwykłe. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Ale jeden fakt mnie boli, że najczęściej te takie ładne długopisy mocno średnio piszą i są takie, wiecie, żelowe, niebieskie i nie wiem, nie do końca mi się to podoba. Kolejne rzeczy z serii z misiami i początkowo myślałam, że to jest długopis, bo no tutaj się pstryka i wygląda jak długopis, ale jednak to jest ołówek. Stwierdziłam, że wezmę dwa bardzo fajne i urocze. Kolejne ołówki, tym razem z Auchan, z takimi główkami, też mega urocze. Kupiłam sobie też zestaw długopisów z Bika. One są prześwietne, zawsze nimi piszę na brudno. No i jest ich tutaj dość sporo, sam zestaw nie był jakiś najdroższy, no i kupiłam go w Auchan. Kupiłam też taki oto dziurkacz w Auchan i trochę żałuję, że nie kupiłam jeszcze zszywacza, też był w tej kolekcji, bo jednak zszywacz częściej się przydaje niż sam dziurkacz, no ale już mniejsza z tym. Tak właśnie się prezentuje, oczywiście kolor pastelowy i też moim zdaniem bardzo ładnie to wygląda. Teraz przechodzimy do bardziej takich rzeczy kosmetycznych, no i pierwsza rzecz to jest pierwsza kosmetyczka. Zamawiałam ją na Sheinie i powiem Wam, że jak na Shein to ta jakość jest bardzo, ale to bardzo dobra. Tak się właśnie prezentuje, nawet jest z misiami i nie zauważyłam, że się tak w sumie dopasowałam z całą moją wyprawką, ale to już nieważne. W środku prezentuje się w ten sposób, ma dość sporo miejsca, więc może się pomieszczę. Kolejna kosmetyczka również z Sheina, tym razem taka zwykła czarna, prezentująca się w ten sposób. Materiał też jest spoko, ponieważ nie wygina to się jakoś tak za bardzo na wszystkie strony, tylko jest no w miarę twarde i w środku prezentuje się w ten sposób, tu ma jeszcze taką kieszonkę. Kupiłam na Sheinie też taką oto szczotkę do włosów, również z misiem. W ogóle nie zauważyłam, że tyle rzeczy z misiami kupiłam, ale tak, szczotka do włosów zawsze się przyda. Tutaj mamy jeszcze przy okazji lusterko, które jak na Sheina też jest dobre, bo na przykład w pudrze znam, no to lusterko za specjalne nie jest, więc bardzo się z tego powodu cieszę, że tutaj to lusterko jednak no jest porządne. No i wiadomo, sama szczotka dobrze nam znana. Kupiłam też zestaw pędzli, również na Sheinie. Stwierdziłam, dobra, pędzle zawsze mogą się przydać, na przykład po WF-ie poprawić makijaż, nie wnikajcie. I tutaj mamy taki duży pędzelek, żeby go tutaj zamknąć, to się tak to wysuwa i zamyka, a tutaj są takie jeszcze mniejsze.
Jeśli chodzi o buty, to po szkole będę sobie tuptać w kroksach i powiem Wam, że od dłuższego czasu te kroksy za mną chodziły, ale jakoś nie byłam przekonana, żeby wydawać tyle pieniędzy na klapki, ale stwierdziłam, dobra, będę jednak w tym chodzić cały czas, bo to jest szkoła, więc biorę i zaryzykuję. I prezentują się one w ten sposób, takie oto białe, one są też trochę wyższe, więc dodadzą mi parę centymetrów. I jeśli zastanawiacie się, czemu wybrałam sobie akurat kroksy, czyli bardziej takie klapki do chodzenia po szkole, to u mnie w szkole właśnie można chodzić sobie albo w takich zwykłych trampkach, albo w klapkach. Jeśli chodzi o plecak, to będę miała ten sam co w pierwszej klasie, czyli zwykły kanken w kolorze czarnym. Jest on prześwietny. Mam nadzieję, że wszystko tutaj zmieszczę, ale też często się pytacie, czy te ramionczka mnie jakoś tak, nie wiem, nie uwierają, czy coś, to totalnie nie, w ogóle ich prawie nie czuć. No i na zmianę z plecakiem mam też taką oto torbę z Obaga i ona będzie bardziej na takie dni, w których mam, nie wiem, jakieś lekcje odwołane albo po prostu mało lekcji, bo no jednak nie za dużo się w niej pomieści. No i to już na tyle, jeśli chodzi o moją wyprawkę do szkoły. Zostawiajcie łapeczki w górę, wpadajcie na Instagrama, nazwa szkieletonka, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!